Chciałbym podziękować naszej spółce K O S, panu prezesowi, całej grupie, która była w to zaangażowana, że mamy pierwszy w kompanii taki praktyczny, praktyczne miejsce, można powiedzieć taki kawałek sztolni, na którym będziemy mogli naszych pracowników w szkoleniach okresowych, ale też i nowo przyjętych zapoznać z taką praktyczną metodą zwalczania tego zagrożenia, zagrożenia, które jest niezwykle niebezpieczne. Musimy z nim walczyć, rozpoznawać je, ale mieć też narzędzia, żeby w przypadku, jeżeli już to zagrożenie wystąpi, żeby je skutecznie zwalczyć.
Inicjatywa tego stanowiska pojawiła się w Kompanijnym Ośrodku Szkolenia z początkiem roku. Zainteresowaliśmy nią kopalnię Bielszowice, dyrekcja pozytywnie zareagowała i dzisiaj mamy efekt w postaci właśnie tego stanowiska, które jest dla nas, no bym powiedział, bezcenne ze względu na to, że jest to pokaz palącego się metanu, a wiemy, jak me, jaki metan jest niebezpiecznym gazem, ile, ile pochłonął ofiar w górnictwie. Tym bardziej takie profilaktyczne zajęcia, ćwiczenia będą bardzo, bardzo pomocne dla naszych kursantów. Chcemy, przeprowadzamy około sześćdziesiąt tysięcy szkoleń rocznie z różnych dziedzin, głównie z dziedziny szkoleń okresowych B H P. Chcemy powprowadzać ten element dla większości szkoleń, dla ludzi, którzy pracują w przodku. Każdy z tych osób, które tutaj będą uczestniczyć w tym, będzie miała możliwość gaszenia tego gazu poprzez, poprzez gaśnicę proszkową, która jest, jak widzieliśmy na pokazie, najbardziej skuteczną, bo woda sobie z tym zjawiskiem niestety nie radzi. Także jeżeli, jeżeli przyzwyczaimy, jeżeli wprowadzimy pewne, pewne zachowania i nawyki na tym szkoleniu, myślę, że może być to bardzo pomocne i może, może uratować wiele osób, ich zdrowie i życie.